Temat Polski i jej sukcesów, które na tle takiej, a nie innej Rosji są bardzo wyraźnie widoczne dla naszych niebraci Rosjan, jest na tyle wdzięczny, że pojawia się w rosyjskich mediach dość regularnie. W mediach prorządowych i propagandowych, jak sami widzieliśmy, Polska jest przedstawiana jako krwiożerczy, wredny przydupas USA, który nie wiadomo za jakie pieniążki i skąd śmie śmieć zbroić się na potęgę. Bez powodu oczywiście. Rosja przecież nikomu nie zagraża. Ot, głupie te paliaki ogółem. Celem najczęściej jest przekonanie łatwowiernych i naiwnych Rosjan, że sukces Polski, który obecnie jest dość trudny do ukrycia, jest wyłącznie błędnym wrażeniem, bo Polska zadłuża się i żyje z dotacji UE. A tak poza tym, to jest nacjonalistycznym państwem, które przydałoby się zdenazyfikować. I w ogóle to aż się prosi o szósty rozbiór. Z drugiej strony mamy media opozycyjne, które w gruncie rzeczy zapatrują się na Polskę jak na starszego i bardziej ogarniętego kuzyna. Opozycja uważa, że gdyby Rosja była normalnym państwem, to prawdopodobnie szłaby drogą Polski i obecnie nie odbiegałaby od niej jakoś znacząco. A i kto wie, może nawet by ją wyprzedzała z ropą, gazem i lepiej rozwiniętymi wysokimi technologiami. Jednocześnie warto od razu na początku podkreślić, że jak to zwykle z zapatrywaniem się starszego kuzyna bywa, to co widzimy nie zawsze odpowiada rzeczywistości. Co samo w sobie również jest ciekawe, bo dobrze wiedzieć, gdzie w swojej analizie Rosjanie dokonują pewnych błędów. Dzisiejszy odcinek będzie materiałem właśnie z tej drugiej, opozycyjnej strony i opowie o niewątpliwym sukcesie polskiej gospodarki. Lubię tego typu artykuły, ponieważ z jednej strony fajnie demonstrują, jak Polska jest postrzegana z perspektywy, w tym przypadku adekwatnych Rosjan. Jednocześnie opozycjoniści starają się przedstawić temat w miarę rzetelnie, ponieważ rosyjskie media opozycyjne są wbite przez Roskomnadzor na same peryferia i zwyczajnie nie mogą sobie pozwolić na jakąś chałturę. Jeśli mam być szczera, mam wrażenie, że większość opozycyjnych artykułów o Polsce ma taką, nawet nie wiem, nutkę nieskrywanego żalu, że w Rosji nie może być tak jak w Polsce. Może nawet odrobinę samobiczowania, że Rosja, która zaczynała z o wiele wyższego poziomu niż Polska, poniosła w gruncie rzeczy absolutną klęskę. I Rosjanie, zamiast stworzyć normalne, komfortowe państwo, zintegrowane z Europą i Zachodem, no cóż, stworzyli to, co stworzyli. Temat będzie szczególnie ciekawy, ponieważ opowie o polskim cudzie gospodarczym, a także perspektywach na naszą przyszłość. Bardzo fajna sprawa, ponieważ jest to obiektywne, niezawisłe spojrzenie zza rosyjskiej granicy, które jest ambitne i próbuje przekazać tej garstce ogarniętych Rosjan, jak Polska wygląda w rzeczywistości, w oparciu o opinię polskich ekspertów i analizę własną. Materiał przygotowałam w oparciu o artykuł Meduzy o następującym tytule.
Od początku lat 90. Polska potroiła swój PKB per capita, a niektórzy przewidują, że może wyprzedzić w tym wskaźniku nawet Wielką Brytanię, Włochy czy Francję. Jak doszło do polskiego cudu gospodarczego i dlaczego eksperci obawiają się o jego przyszłość? W analizie Meduzy. <clears throat> Według prognoz Komisji Europejskiej w tym roku polska gospodarka będzie rosła prawie dwa razy szybciej niż średnia UE. Według obliczeń ekspertów wzrost PKB kraju wyniesie 2,7%, podczas gdy na przykład we Francji 1,1%, we Włoszech 0,8%, a w Niemczech, największej gospodarce bloku, tylko 0,3%. W nadchodzących latach Polsce obiecuje się jeszcze szybszy wzrost, znacząco powyżej średniej unijnej. Lider brytyjskiej opozycji, a obecnie premier, Keir Starmer, podczas kampanii wyborczej wyraził pogląd, że jeśli to tempo się utrzyma, Warszawa może dogonić Londyn pod względem PKB per capita do 2030 roku, jeśli utrzyma się stagnacja w Wielkiej Brytanii. PKB per capita w Polsce potroił się od czasu przejścia na gospodarkę rynkową w latach 90., podczas gdy w Rosji, która zaczynała z podobnej pozycji po upadku Związku Radzieckiego, wzrósł tylko o 1/3. Pomimo faktu, że Rosja ma znacznie więcej zasobów i ludności. Polska stała się czempionem wśród krajów byłego bloku socjalistycznego dzięki relokacji średnio zaawansowanych technologicznie gałęzi przemysłu i zaplecz międzynarodowych korporacji, inwestycjom w technologie, w tym produkcję komponentów do samochodów elektrycznych, wysokiemu kapitałowi ludzkiemu i dywersyfikacji gospodarczej. Kraj ten zdołał również wykorzystać rozwiniętą bazę przemysłową pozostałą w spadku po czasach komunizmu i przeprofilować ją na współczesne potrzeby. Co jeszcze warto wiedzieć o polskim cudzie gospodarczym? Co się działo w polskiej gospodarce w ciągu ostatnich 2 lat? W ubiegłym roku PKB Polski wzrósł zaledwie o 0,3%. To najgorszy wynik od czasu przejścia na model kapitalistyczny, jeśli pominąć pandemiczny spadek obserwowany niemal na całym świecie. Spowolnienie było silniejsze niż oczekiwali analitycy, zwłaszcza w kontekście mocnego wyniku za 2022, wzrostu PKB na poziomie 5,2%. Jednocześnie taka dynamika nie wyróżnia się na tle reszty krajów UE. Recesję w regionie w ciągu roku obserwowano niemal wszędzie, zwłaszcza w Niemczech. Było to spowodowane gwałtownym spadkiem konsumpcji w warunkach rekordowej inflacji, wywołanej gwałtownie rosnącymi cenami energii po inwazji Rosji na Ukrainę. Polska gospodarka jest napędzana przez konsumpcję wewnętrzną, a jej wzrost jest silnie uzależniony od realnych dochodów, w których to inflacja odgrywa kluczowe znaczenie. W 2023 wzrost cen w Polsce oscylował średnio na poziomie 11,6%, ale pod koniec roku zaczął stopniowo spadać. Oczekuje się, że do końca 2024 inflacja w kraju spadnie o ponad połowę.
Dlatego niektórzy eksperci przewidują jeszcze wyższy wzrost gospodarczy w Polsce w tym roku. Na przykład bank ING spodziewa się wzrostu o 3%. Gospodarka może zostać pobudzona, jak twierdzą analitycy, przez kombinację niższej inflacji i wzrostu nominalnych dochodów dzięki gwałtownemu wzrostowi płacy minimalnej i wynagrodzeń urzędników państwowych, a także wzrostowi świadczeń socjalnych. Polska gospodarka niewątpliwie odzyskuje siły. W ubiegłym roku obserwowaliśmy gwałtowny spadek konsumpcji wewnętrznej. Z powodu inflacji wzrost realnych dochodów, po odjęciu inflacji, był niższy niż wzrost cen, co miało negatywny wpływ na dobrobyt ludności i doprowadziło do spadku konsumpcji. Ale teraz sytuacja zmieniła się o 180 stopni. Płace rosną o 10%, podczas gdy inflacja, wręcz przeciwnie, spowalnia. Powiedział ekonomista Jakub Rybacki z Polskiego Instytutu Ekonomicznego w wywiadzie dla Meduzy. Polski Instytut Ekonomiczny spodziewa się w tym roku wzrostu PKB o 2,3%, głównie dzięki ożywieniu konsumpcji wewnętrznej. Poprzedni polski rząd ogłosił przed wyborami, że podniesie płacę minimalną o 20% w tym roku do 4300 zł, ekwiwalent 1015 dolarów. W porównaniu z 2015 oznaczałoby to dwuipółkrotny wzrost. Poprzez korygowanie inflacji i podnoszenie płac obserwujemy zdecydowany wzrost realnych dochodów. Widzimy wzrost oszczędności, a także wydatków na długoterminowe dobra konsumpcyjne, takie jak samochody i poprawa warunków mieszkaniowych. Według naszych danych konsumpcja wewnętrzna powinna dać największy impuls PKB w ciągu najbliższych kilku lat, odnotowuje Rybacki. Pomimo spadku konsumpcji PKB Polski w ubiegłym roku było wspierane zwiększonymi inwestycjami dużych firm. Intel i Volkswagen znalazły się wśród międzynarodowych korporacji, które ogłosiły wielomiliardowe inwestycje w kraju w 2023 roku. Jak plan Balcerowicza stworzył podstawę dla wzrostu gospodarczego? Polska w dużej mierze zawdzięcza swój bezprecedensowy wzrost gospodarczy Leszkowi Balcerowiczowi, ministrowi finansów, który sprawował urząd w kryzysowych latach 1989-1991. Jego plan Balcerowicza, zestaw reform rynkowych, które przewidywały przejście od gospodarki planowej do rynkowej, takich jak prywatyzacja, deregulacja waluty krajowej i cen oraz otwarcie kraju na inwestorów zagranicznych, stanowią podstawę obecnego cudu gospodarczego. Początkowo reformy nie przebiegały łatwo. Wskutek szoku cenowego i bezrobocia kraj opuściły prawie 2 miliony osób. Dlatego do dziś reputacja Balcerowicza w kraju pozostaje mieszana. Niektórzy chwalą go za kompetentne przejście na gospodarkę rynkową, podczas gdy inni, wręcz przeciwnie, krytykują go za nadmierną nagłość reform. Jego plan był pod wieloma względami podobny do reform Jegora Gajdara w Rosji, które również wywołały mieszane reakcje wśród ludności. W pierwszych latach terapii szokowej ceny wzrosły, fabryki zostały zamknięte, a wiele osób straciło pracę.
Podobnie jak Gajdarowi, Balcerowiczowi w jego reformach pomagali zachodni konsultanci i bankierzy, w tym Jeffrey Sachs i George Soros. Dygresja, ale w odróżnieniu od reform w Polsce, które przebiegły od A do Z i po prywatyzacji nastąpiła pełna liberalizacja, w Rosji reformy zatrzymały się w połowie drogi, na prywatyzacji, która skończyła się wrogim przejęciem całego poradzieckiego przemysłu przez garść jakichś szemranych typów, których obecnie nazywamy oligarchami. Jeffrey Sachs, zanim jeszcze zaczął regularnie pojawiać się u Rudolfowicza Sołowiowa, w latach 90., widząc to, co się dzieje, dosłownie wycofał się z niesmakiem z roli doradcy, bo zobaczył, że zamiast reform wolnorynkowych nastąpił bezczelny podział majątku między gebesznie, mafię i kumpli Jelcyna. Dziwne, że o tym dziennikarze nie wspomnieli. Koniec dygresji. Wracamy do Polski. Ale z czasem reformy się opłaciły. Polska gospodarka rozwijała się przez rekordowe 28 kolejnych lat pod rząd. Jest to jeden z najdłuższych okresów nieprzerwanego wzrostu PKB na świecie. Poziom życia w kraju gwałtownie wzrósł i dziś zbliżył się do poziomu Europy Zachodniej. A wielu z tych obywateli, którzy wyjechali, zaczęło wracać, ponieważ krajowe ceny, podobnie jak bezrobocie, nadal utrzymują się na stosunkowo niskim poziomie. W ciągu prawie 35 lat od upadku bloku socjalistycznego polska gospodarka pod względem parytetu siły nabywczej, PSN, wzrosła siedmiokrotnie, podczas gdy rosyjska wzrosła 4,4 raza. Dygresja, i to bez ropy, gazu i tej całej tablicy Mendelejewa pod naszymi stopami. Koniec dygresji. Czym jest nearshoring i dlaczego jest korzystny dla Polski? Przed pandemią europejskie firmy przenosiły produkcję do Azji, zwłaszcza do Indii i Chin, dzięki taniej sile roboczej i korzystnym kosztom logistycznym. Ale teraz sytuacja się zmieniła i to na korzyść Polski. Po zakłóceniach w łańcuchach dostaw spowodowanych lockdownami i przestojami w produkcji, wiele firm ma problemy z eksportem najważniejszych towarów, w tym leków. Dlatego wiele korporacji podejmuje obecnie decyzje o skróceniu szlaków logistycznych. Polska znajduje się w przemysłowym centrum Europy i wiele firm woli inwestować w nowe zakłady tutaj, aby zmniejszyć ryzyko. Jest to trend, który obecnie obserwujemy, mówi Jakub Rybacki z Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Trend ten nazywany jest nearshoringiem lub friendshoringiem, przenoszeniem zakładów produkcyjnych do państw, które znajdują się blisko odbiorcy, a także często mają przyjazną orientację polityczną w stosunku do kraju pochodzenia, w przeciwieństwie do offshoringu, który był popularny przed pandemią. Polska jest jednym z krajów, które korzystają z trendu nearshoringu, ponieważ przynosi on jej nowe inwestycje i rozbudowę mocy produkcyjnych. Chociaż nawet przed pandemią nasz sektor przemysłowy rósł znacznie szybciej niż średnia dla Europy Zachodniej czy USA, dodaje Rybacki.
Trend ten jest również napędzany przez pogarszającą się sytuację geopolityczną na świecie, powiedział Jan Bogusławski, ekonomista z paryskiego Uniwersytetu Sciences Po, pracownik naukowy niemieckiego Funduszu Marshalla. W przeszłości międzynarodowe korporacje w kwestii wyboru miejsca inwestycji kierowały się wyłącznie względami finansowymi, czyli inwestowały tam, gdzie siła robocza jest tańsza, ale posiada minimalne kwalifikacje niezbędne do wykonywania danej pracy. Po covidzie i rozpoczęciu wojen handlowych pomiędzy USA a Chinami, firmy zaczęły brać pod uwagę również geopolitykę. Polska jest państwem europejskim jednoznacznie zorientowanym na zachód. Jeśli ten scenariusz się utrzyma, powinna otrzymać większy kawałek tortu globalnego dobrobytu dzięki nearshoringowi. Napływ bezpośrednich inwestycji zagranicznych do Polski bije rekordy. W ciągu ostatnich 10 lat inwestorzy zagraniczni zainwestowali w kraju prawie 200 miliardów euro, podwajając swoje inwestycje kapitałowe od 2020 roku. Kolejną zaletą polskiej gospodarki jest jej różnorodność lub dywersyfikacja, a mianowicie równowaga między usługami i produkcją oraz różnorodność tych ostatnich. Na przykład sąsiednie Węgry i Czechy są bardziej zależne od Niemiec niż Polska, ponieważ ich przemysł jest w dużej mierze powiązany z niemiecką motoryzacją. Polska ma najwyższy udział nowych usług w PKB według wartości dodanej spośród wszystkich krajów Czwórki Wyszehradzkiej. Czynnik ten jest być może nieco bagatelizowany w zachodniej literaturze i poglądach na temat Polski, ale czerpie ona znaczne korzyści z bezpośrednich inwestycji zagranicznych w sektorze usług, który w dużej mierze opiera się na kapitale ludzkim. W ciągu ostatniej dekady w Polsce pojawiło się wiele back-office'ów międzynarodowych korporacji, co stało się już pewnego rodzaju modelem, który odgrywa znaczącą rolę w dywersyfikacji gospodarki. Mnóstwo firm decyduje się na inwestycje w Warszawie, Wrocławiu czy Krakowie, ze względu na dobry stosunek kosztów pracy do produktywności, mówi Meduzie Bogusławski z Sciences Po. Jest to bardziej mój osobisty pogląd na sprawy, ale chciałbym zauważyć, że ważną rolę w wysokich kwalifikacjach ludności odgrywa nasz stabilny system edukacji. Wynika to również z faktu, że w czasach socjalizmu poczyniono w niego znaczne inwestycje, które w konsekwencji pomogły stworzyć wysokiej jakości kapitał ludzki. Dzięki relokacji przedsiębiorstw kraj ten od dawna ma jedną z najniższych stóp bezrobocia w Unii Europejskiej, oscylującą w granicach 3% w ciągu ostatnich 5 lat. Dlatego też ogromny napływ prawie miliona ukraińskich uchodźców do kraju po rosyjskiej inwazji jest pozytywnym czynnikiem dla gospodarki w dłuższej perspektywie, zwłaszcza na tle spadającej demografii, odnotowują eksperci. Wszakże prędzej czy później uchodźcy, którzy pozostaną w kraju, wyjdą na rynek pracy i przyczynią się do wzrostu gospodarczego.
Dodatkowym czynnikiem stymulującym są również niedawne zmiany polityczne. Wybory w 2023 wygrał blok liberalny kierowany przez Donalda Tuska. Poprzedni konserwatywny rząd Prawa i Sprawiedliwości popadł w konflikt z Brukselą w związku z reformami sądownictwa i kwestiami wolności słowa, co pozbawiło kraj wielomiliardowych dotacji z funduszy unijnych. Oczekuje się, że rząd Tuska zdoła odmrozić te fundusze, które wynoszą około 137 miliardów euro i przyniosą dodatkowe inwestycje dla polskiej gospodarki. Inwestorzy są również zadowoleni ze zmian. Polski złoty wzrósł prawie o 4% dzięki zwycięstwu liberałów. Pod koniec lutego Komisja Europejska już odblokowała pierwszą transzę w wysokości 6,3 miliarda euro. Zaczynamy otrzymywać dobre wiadomości na temat funduszy unijnych. Będzie to impuls dla wzrostu PKB w krótkim okresie i odblokuje projekty w zakresie transformacji energetycznej i cyfryzacji. Efekt odblokowania będzie bardziej widoczny w 2025 niż w 2024 roku, ale tak czy inaczej dodatkowe inwestycje będą miały korzystny wpływ na konsumpcję, mówi Jakub Rybacki. Recesja w Niemczech może przyćmić prognozy. Jednym z głównych czynników ryzyka dla Polski w tym roku jest utrzymujące się spowolnienie w niemieckiej gospodarce, motorze napędowym Unii Europejskiej, oraz konkurencja ze strony azjatyckich producentów, którzy oferują niższe ceny, co w połączeniu z silniejszym złotem może mieć negatywny wpływ na bilans handlowy kraju. Chociaż wielu ekonomistów uważa, że w 2024 produkcja przemysłowa zacznie się odbudowywać na całym świecie. Spadek produkcji przemysłowej w Polsce i Czechach utrzymywał się w styczniu. Spowolniła również aktywność węgierskich firm. Region Europy Środkowo-Wschodniej cierpi z powodu słabego popytu, w tym ze strony głównego partnera handlowego, Niemiec. Globalny indeks menedżerów do spraw zakupów S&P Global w przemyśle przetwórczym Polski spadł do 47,1 w styczniu z 47,4 w grudniu, pozostając poniżej poziomu 50, oddzielając wzrost od spadku 22 miesiąc z rzędu. Według agencji S&P głównym powodem spadku w Polsce jest słaby eksport. Wartość nowych zamówień w przemyśle spadła najmocniej od 3 miesięcy, co negatywnie wpłynęło na wartość produkcji. Głównym zagrożeniem dla polskiej gospodarki jest obecnie spowolnienie tempa wzrostu w strefie euro. Według obecnych prognoz Niemcy, Włochy i Francja będą rozwijać się w słabym tempie. W konsekwencji prawdopodobne są obniżenie popytu zewnętrznego i spowolnienie wzrostu eksportu w Polsce, mówi Jakub Rybacki. Czechy, Węgry i Słowacja eksportują prawie 1/3 swoich towarów do Niemiec, co sprawia, że są silnie uzależnione od swojego potężniejszego gospodarczo sąsiada.
Polska jest mniej narażona na to ryzyko, ponieważ jej gospodarka jest bardziej zdywersyfikowana, a eksport jest mniej zależny od przemysłu motoryzacyjnego, podkreśla ekspert. Jak zaznaczył, spowolnienie w niemieckim przemyśle motoryzacyjnym poważnie dotknęło Czechy, ale w Polsce skutki nie były aż tak odczuwalne. Już w lutym indeks wzrósł nieznacznie do 47,9 punktu, ale nadal nie osiągnął krytycznego poziomu 50 punktów. Z inwestycjami zagranicznymi sprawa nie jest taka prosta. Nadmierna obecność zagranicznych firm na rynku negatywnie wpływa na lokalnych producentów. Inwestycje zagraniczne to miecz obosieczny, uważa Jan Bogusławski. Z jednej strony stymulują wzrost gospodarczy, ale jednocześnie ograniczają potencjał lokalnych producentów, ponieważ trudno im konkurować z międzynarodowymi gigantami, przez co nie mogą inwestować więcej w lokalną produkcję. Dla przykładu, cały region Europy Środkowo-Wschodniej ma tylko jednego przedstawiciela w rankingu Fortune Global 500, polską państwową spółkę rafineryjną PKN Orlen. Na przykład Hiszpania, którą Polska ma wkrótce wyprzedzić pod względem PKB na mieszkańca, ma 8 takich przedsiębiorstw w rankingu. Bogusławski przytacza w tym kontekście termin zależne gospodarki rynkowe, Dependent Market Economies, który został ukuty w 2009 roku przez ekonomistów Andreasa Nölke i Ariane Vliegenthart. W ten sposób scharakteryzowali oni kraje Europy Wschodniej, których wzrost zależy od zastrzyków kapitału i technologii z Zachodu. Międzynarodowe firmy produkują dużą część polskiego eksportu i zatrudniają wiele osób, ale odsyłają zyski do siebie do domu, zamiast inwestować w produkcję w Polsce. Ta silna konkurencja uniemożliwia lokalnym firmom zarabianie więcej, aby przejść na wyższy poziom. Pomimo dość stabilnego systemu edukacji, Warszawa nie inwestuje wystarczająco dużo w swój przyszły rozwój, naukę i innowacje, uważa ekonomista z Sciences Po. Kraj wydaje zaledwie 1,5% PKB na badania naukowe, podczas gdy w Europie Zachodniej wskaźnik ten jest średnio dwukrotnie wyższy. Istnieje również problem z inwestycjami w zieloną energię, jak twierdzi Bogusławski. Polski system energetyczny jest nadal w dużej mierze oparty na węglu. W przyszłości energia elektryczna w Polsce, zwłaszcza w realiach Zielonego Ładu UE, będzie bardzo droga, ponieważ jesteśmy bardzo zależni od węgla i nie mamy energetyki atomowej. Będzie to poważny czynnik przy podejmowaniu decyzji przez przyszłych inwestorów. A wydaje się, że nie mamy jeszcze rozwiązania tego problemu. Pomimo napływu ukraińskich uchodźców, sytuacja demograficzna również pozostaje trudna w dłuższej perspektywie.
Jeśli spojrzymy na polską gospodarkę z demograficznego punktu widzenia, to na razie trudno dostrzec świetlaną przyszłość, ponieważ już teraz mamy bardzo niską stopę bezrobocia i wiele firm ma trudności ze znalezieniem pracowników. A jak wiemy, im mniej siły roboczej na rynku, tym bardziej firmy muszą podnosić wynagrodzenia, aby przyciągnąć pracowników. Chociaż może to pomóc w uczynieniu polskiej gospodarki bardziej trwałą w dłuższej perspektywie, na razie nadal koncentrujemy się na eksporcie i jest to zdecydowanie coś, na co należy zwrócić uwagę. W przeciwnym razie negatywna demografia pozostanie czynnikiem ograniczającym polski wzrost w przyszłości, wyjaśnia Bogusławski. Dlaczego Polska nie może jeszcze dokonać skoku do gospodarki opartej na wiedzy? Niezależnie od faktu, że od wybuchu wojny na Ukrainie Polska zyskała na znaczeniu dyplomatycznym jako kluczowy sojusznik Kijowa, a także stała się centrum dostaw broni, pod względem gospodarczym Warszawa nadal pozostaje raczej na peryferiach Unii Europejskiej. Ekonomiści uważają, że ze względu na spowolnienie w strefie euro, Polska nie będzie w stanie wrócić do 5% wzrostu sprzed pandemii, przynajmniej nie w najbliższym czasie. Jakub Rybacki komentuje to następująco. Spowolnienie w UE jest ewidentne. Prawdopodobnie doprowadzi do spadku popytu zewnętrznego, co będzie poważnym wyzwaniem dla sektora przemysłowego. Dlatego też, jeśli chodzi o powrót do 5% wzrostu, myślę, że jest to dziś trudne do zrealizowania. Jednocześnie Polska wciąż pozostaje niewątpliwym beneficjentem epoki postradzieckiej. Od początku lat 90. kraj potroił swoją gospodarkę i zademonstrował jeden z najwyższych wskaźników wzrostu na świecie. Ale aby je utrzymać i dokonać jakościowo nowego skoku, musi rozwiązać nagromadzone problemy strukturalne, aby przygotować grunt pod wzrost w przyszłości. Myślę, że w perspektywie długoterminowej nadejdzie moment, w którym nasz wzrost gospodarczy osiągnie swój szczyt i ulegnie zahamowaniu, ponieważ nie inwestujemy w tworzenie kapitału ludzkiego tyle, ile moglibyśmy. Moim zdaniem naszym największym problemem jest brak inwestycji w edukację, konstatuje Jan Bogusławski. Jego zdaniem, dzięki wykształconej populacji i dobrej bazie przemysłowej, Polska globalnie zdołała wykorzystać korzystną sytuację, która powstała po upadku bloku komunistycznego. Ale nie udało się dokonać jakościowo nowego skoku w kierunku gospodarki opartej na wiedzy, na wzór Stanów Zjednoczonych czy Skandynawii, dodaje ekonomista z Sciences Po. Aby dokonać pełnoprawnego skoku do gospodarki opartej na wiedzy, konieczne jest stworzenie mocnego systemu edukacji, który stworzy przewagę konkurencyjną nawet w obliczu rosnących kosztów pracy, które w Polsce poważnie wzrosły w ciągu ostatnich kilku lat. Główną rzeczą, za którą krytykuję polski model, jest to, że obecnie jest mało prawdopodobne, aby przetrwał próbę czasu i tym samym nie będzie w stanie dokonać jakościowo nowego skoku.
Na pytanie o to, na ile prawdopodobne są komentarze brytyjskiego polityka Keira Starmera, że Polska może wkrótce dogonić Wielką Brytanię pod względem PKB, Bogusławski odpowiada ze sceptycyzmem. Jest to mało prawdopodobne, po pierwsze ze względu na długoterminowe trendy, które opisałem, a po drugie dlatego, że rok 2030 jest już niedaleko. Co więcej, myślę, że to jest mało prawdopodobne, aby stało się to w 2040 roku. Nie stawiałbym na to pieniędzy, podsumowuje ekspert. Koniec. Jak nas widzą, tak nas piszą. Dużym plusem jest poproszenie ekspertów o opinię. Oczywiście można się do niektórych rzeczy przyczepić, ale bez wątpienia dużą zaletą jest wspomnienie o problemach z innowacyjnością. Od dawna mówi się, że mamy z tym problem, zaczynając od procesu uzyskania patentu. Na dodatek o kwestii demografii warto byłoby wspomnieć trochę więcej i bardziej szczegółowo, ponieważ jest to bardzo poważny problem, na który obecnie nie ma rozwiązania. W tym kontekście Ukraińcy, którzy z wielu zasadnych powodów mają jeszcze gorszą demografię, raczej nie powinni być uznawani za długoterminowe rozwiązanie problemu. Śledząc ich wypowiedzi w internecie, wielu podkreśla, że Polska jest bezpieczniejsza i czystsza niż wiele państw Zachodu. Jednocześnie narzekają, że niestety, o ile życie jest komfortowe, zarobki są odczuwalnie mniejsze niż na Zachodzie. Co do samego polskiego cudu gospodarczego, jak najbardziej Polska przeszła długą drogę i bardzo dużo osiągnęła w przeciągu ostatnich 30 lat. Ale pytanie, jakim kosztem społecznym? Lubię w kontekście takich dyskusji powoływać się na artykuł Guardiana, napisany właśnie po tym, jak Starmer, jeszcze wtedy będąc w opozycji, powiedział, że do 2030 Polska może wyprzedzić Wielką Brytanię. Jest to stanowisko redakcji gazety odnośnie tej tezy. Artykuł był napisany rok temu i nosi tytuł We wzroście Polski nie chodzi o nasze błędy. Zacytuję tylko krótki fragment, który mocno do mnie przemówił. Wzrost jest ważny, ale może nie być tym, co naprawdę liczy się dla ludzi. Podobnie jak nie widzą oni we wzroście jednego kraju błędów swojego własnego narodu. Pod pewnymi względami Polacy nigdy nie mieli się tak dobrze. Ale według danych z 2021 Polska jest tylko na równi z Portugalią, z połową amerykańskiego dochodu na głowę. Wielka Brytania i Francja mają około 70% amerykańskiego dochodu, podczas gdy Niemcy osiągnęły pułap 80%. Model polskiego rozwoju jest brudny. Bank Światowy twierdzi, że 36 z 50 najbardziej zanieczyszczonych europejskich miast znajduje się w Polsce, a korzyści ze wzrostu gospodarczego nie są dzielone równo. Wszystkie grupy dochodowe zyskały na transformacji po 1989, ale górny 1% pochłonął prawie 1/4 wszystkich korzyści, podczas gdy dolna połowa społeczeństwa zyskała tylko około 1/8.
Jako jedno z najmniej zurbanizowanych społeczeństw w Europie, polskie społeczności wiejskie mogą czuć się odcięte od możliwości rozwoju, jakie oferują miasta. Brzmi to aż nazbyt znajomo. Podobnie jak fakt, że Polska zbudowała swój sukces na tanich, zerogodzinowych umowach o pracę. Niektórzy sugerują, że zwiększenie popularności umów tymczasowych przyczyniło się do gwałtownego spadku liczby urodzeń. Koniec cytatu. Tak kulisy polskiego cudu gospodarczego opisują w Wielkiej Brytanii. Co po części wpisuje się w to, co piszą o nas Rosjanie. Pracujemy ciężko i sumiennie, ale kosztem dużych wyrzeczeń. Niestety obecnie nie słychać, żebyśmy inspirowali się modelem gospodarczym Izraela czy Szwecji jako kierunku dalszego rozwoju, gdzie głównym koniem napędowym są szeroko rozumiane branże innowacyjne i duże nakłady w rozwój kapitału ludzkiego. Można też dodać coś o naszej etyce pracy i o tym, jak traktuje się pracownika w Polsce, a jak na Zachodzie. Ale nieważne. Tak czy inaczej, wracając do artykułu Meduzy, bez wątpienia jest to ciekawe spojrzenie na Polskę i jest o czym dyskutować i nad czym się zastanawiać. Jeszcze długa droga przed nami i miejmy nadzieję, że nigdy nie osiągniemy wspomnianego szczytu, ani nie wygasi nas słaba demografia. Niewątpliwie każdy ogarnięty Rosjanin widzi gołym okiem, że Polska bez gazu i ropy stworzyła w 30 lat państwo, którego rosyjska opozycja nie wymarzyłaby sobie nawet w najśmielszych snach. No ale Natalia Zubarewicz mówi, że w przeciągu 50 lat nastąpi normalność. Więc kto wie, może jeszcze Rosja zwróci się do Polski po wskazówki. Tak jak kiedyś PRL był laboratorium dla reform modelu socjalistycznego. Na tym zakończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję i pozdrawiam.